W finale międzynarodowego turnieju kadetów Zabrze Cup dwa tysiące jeden zmierzyli się ze sobą Piotr Czaczkowski i Flynn Baumert. Pojedynek obu zawodników rozpoczął się na kortach ziemnych, jednak z powodu deszczu mecz został dokończony w hali. Miłośnicy tenisa nie mogli narzekać na brak emocji. Pierwszego seta trzy do sześciu wygrał Polak. W drugim secie lepszy okazał się Niemiec, wygrywając sześć do trzech. Po zaciętym trzecim secie, wygrywając siedem do pięciu, zwycięzcą turnieju kadetów został Baumert.
It was a great fight against Piotr.
Mecz z Piotrem był doskonały.
Uh, after I lost the first set, I never thought I would win this uh, match, but uh, I'm really uh, happy that I made it.
Po tym jak przegrałem pierwszego seta, nie myślałem, że uda mi się wygrać, ale bardzo się cieszę, że mi się to udało.
My opponent served great, but uh, my returns were, uh, were better and better and better, and finally I, I returned better.
Piotr grał bardzo dobrze, ale moje zagrania były coraz lepsze i lepsze i ostatecznie to ja okazałem się zwycięzcą.
Według mnie zabrakło trochę w końcówce skuteczności. Miałem trzy piłki na przełamanie serwisu. No i myślę, że to mogło zaważyć. Trochę mało uciekła mi koncentracja przy moich gemach serwisowych. Nie czułem się pewnie na tej nawierzchni po prostu. Myślę, że to jest duże utrudnienie, bo to jest duży przeskok. Tam ciężkie, mokre korty, wolne, a tutaj bardzo szybki hard i dużo, dużo zmienia.
Międzynarodowy turniej kadetów Zabrze Cup dwa tysiące jeden został zorganizowany przez Klub Tenisowy Zabrze. Od niedzieli szesnastego maja na kortach, a w przypadku deszczu w hali, zawodniczki i zawodnicy z Francji, Niemiec, Czech oraz Słowacji walczyli w singlu oraz deblu.
Parę meczy było takich naprawdę wy, wyróżniających się. Tak jak i ten finał, to wcześniejsze gry też były naprawdę pasjonujące, zwłaszcza Niemiec, który naprawdę dużo potrafi i myślę, że usłyszymy o nim za niedługi czas, kiedy znajdzie się na listach światowych. Nie odbył się finał dziewcząt, ponieważ zawodniczka doznała kontuzji, która wygrała półfinał i wygrała Słowaczka. W finale miała grać z Polką. Niestety musiała oddać mecz. Także zakończyło się dla dziewczyn no niezbyt pomyślnie, ponieważ dosyć poważna kontuzja nie pozwoliła dalszej gry.
Kolejny międzynarodowy turniej kadetów już za rok.